Ty w ogóle?
Paka, paka.
Masz.
To jest ten, jak to się nazywa? Prawa, ej, prawa autorskie. Ej, pompa ci wypadła.
Jaki przyjebany jest.
Ej, weź mnie nie nakręcaj, bo zaraz ci przypierdolę. Ej, no bez kitu, zaraz pójdę i złamię tą kamerę.
Jaki przyjebany on jest.
Za typ w ogóle.
Ciebie też nagrywa.
To wyjdź stąd i się zachowuj kulturalnie, dziewczyno.
Zaraz podejdę i... Nie, to schowaj tą kamerę.
No. Nie, nie schowam.
To jest miejsce
Schowasz.
Ten środek jest środkiem publika- publicznym.
publiczne i nie można tego nagrywać. To co z tego?
To będzie z siebie, idioto.
No.
Słuchajcie, zachowujcie się tak troszeczkę, tak?
Idź mi tą kamerą!
Gdzie? Słuchajcie, nie jesteście sami, dobra?
Dobra, to
Używajcie słownictwa trochę innego, tak?
No to niech schowa tą kamerę, idioto.
To się zachowuj. Bądź wzorem dla kolegów i dla innych.
Ta.
No jestem wzorem właśnie.
Dobry dźwięk! Dobry dźwięk!
O nie.
A ja wyjebany, niech mnie nagrywa.
A się połowa pokazała się, pokazała.
Nie jeszcze. Pozdrawiam mamę i tatę.
Nie ma problemu.
I babcię, i dziadka pozdrawiam, i brata, i moją siostrę.
Nie!
Jak w YouTubie, jak